Hej, z tej strony Grustu i wracamy do starej drużyny samotnego wilka. Oczywiście stanęliśmy nawet nie wiem gdzie. No dobra, w Kampstad stanęliśmy, tyle wiem. E, mamy do ukończenia e, zmartwychwstanie umarłych. Hehe. I oczywiście trzeba wziąć kolejną kampanię, jakiegoś zadanie do wykonania, żebyśmy hajsy miały. Okej, mamy tu do dostarczenia paczuszkę. Weźmiemy to. Zawsze to jakiś hajsik wskoczy, a i tak musimy jechać gdzieś dalej. Gdzie nas wygna na sam... Uuu, aż tutaj do... Dobra, no to ruszamy w takim razie naszą podróż, naszą kochaną drużyną. W miarę żywności mamy, powinno nam to... Oho, nie wystarczy nam za dużo. W takim razie na przełaj, na przełaj trzeba do Egernsande kupić jakiś prowiant, żeby nasi ludzie nie głodowali podczas naszych niezliczonych podróży i wojaży po tym wspaniałym świecie Battle Brothers. E, mamy dwa dni na dostarczenie paczki, więc spokojnie damy radę, ale pierw oczywiście trzeba kupić sobie jakieś papu. E, dużo go nie mają tutaj. Zakupimy w takim razie trochę zboża i ryb. I w tej chwili mamy już troszkę zapasu żywności. E, w takim razie ruszamy. Konstat po drodze. Jeśli jakiś przeciwnik się ukaże tajemniczo niezwyciężony do pokonania i będzie trzeba uciekać, to dam wam znać, a na tą chwilę widzimy się na miejscu, gdy dotrzemy już do, nie, nie do Kornstadt, jak dotrzemy już do miejsca Erlach, czyli do miejsca, gdzie musimy dostarczyć tą tajemniczą paczuszkę. No oczywiście po drodze nie, musia, nie mogło się nic inaczej wydarzyć jak atak bandyterki, więc trzeba ich rozgromić. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, dziewięciu do nas jedenastu. Powinniśmy dać radę. Tym bardziej, że nie widzę więcej przeciwników, e, więc no, trzeba oddać turę, niech się oni ukażą nam. Bo na razie nasi strzelcy nie są w stanie nawet oddać. Proszę bardzo, pokazał się pierwszy śmiałek i nie dosięgamy oczywiście. Ale Ulfred, zobaczmy, nasz Ulfred. Spróbujmy przycelowanie. Pięknie, nawet trafił przeciwnika i uszkodził mu e, okej, nogę, bardzo dobrze. Będzie przynajmniej bardziej krwawił i będzie mniej chętny do walki. Na razie czekamy, niech podchodzą do nas bydlaki śmierdziele, a trochę ich jest. Tym bardziej, że za chwilę... O, proszę bardzo, za drzewem chowa się łucznik. Na szczęście nie trafia. Uj, mają kusznika, który całe szczęście również chybia. Zobaczymy, czy nasz łucznik... O, proszę bardzo, mają kolejnego łucznika. E, kogoś... Ile oni mają łuczników? Czy ich nie powaliło? No, celność mamy słabą na ich. trzydzieści sześć procent na to, żebyśmy trafili. No, spróbujemy. Ruthard strzela i... Ruthard zabija! Ło, dobra, jedziemy dalej. Dobra, zobaczmy, nasz tutaj Henrik, czy coś może kogoś posmyrać kuszą? No, oczywiście, że nie. Więc poczekamy. Uuu, jest szansa dla szympansa. Tutaj możemy strzelić jednego przeciwnika. No, próbujemy, czterdzieści jeden procent. Gdzieś ten bełt poszybował tam, gdzie nie trzeba.
Na razie czekamy, bo widzę, że trzeba będzie wybiec na przeciwników niebawem, gdyż oni raczej wątpię, żeby się zbliżali, jeśli mają trzech strzelców, więc Hasso, yy, wio, a reszta spróbuje coś tam zorganizować. Yy, no, spróbujemy też oczywiście trochę Wolfgangiem podejść. I zobaczmy, co zrobi przeciwnik. Yy, na razie nie za wiele. Spróbujemy to dać strzał. No, niestety tutaj trafiliśmy sobie w tarczę. Jak tam przeciwnicy, co będą dalej kombinować? Z przycelowaniem. Dobrze, nasz Ragnar Włócznik obronił się. W takim razie możemy rutardem naszym strzelić. Rutardem, retardem. Za dużo nie mamy tu możliwości dobrego oddania strzału, więc strzelmy w tego. Przycelowania. Oczywiście ląduje strzała przed nim. Wiadomo, noc, ciężko trafić. Więc tutaj, o proszę, przeciwnik podchodzi bliżej. Trzeba będzie go zaraz ukatrupić. Przesuniemy naszych ludzi trochę do przodu. E, tu bym nawet się ośmielił troszkę do przodu dać. Nawet bym powiedział, że jeszcze ten jeden kroczek. Dzięki temu mamy w miarę czysty strzał na tego przeciwnika. Spróbujmy. Pięknie oberwał. Nie, nie zginął, ale jest już lepiej. Będziemy przesuwać naszych ludzi oczywiście. Zobaczymy, jak robi przeciwnik. Okej, zbliża się do nas. Nie podoba mi się to, ale to nie szkodzi. Mamy tu możliwość Ulfredem ostrzelać przeciwnika. Trochę oberwał. Zawsze to coś. Ernst podchodzi pięknie. Przeciwnika ciocha. W takim razie tutaj osłonimy naszego strzelca. Niech sobie osłoniętym będzie. No tutaj oczywiście Hans niech podejdzie. Zobaczymy, jak przeciwnik reszta się ruszy. O, nie trafia. I prawdopodobnie to może być jego koniec. Rychły. Bąk. Ok, jeden leży. I no, tu się obronił jednak Patafian jeden. E, zobaczmy, tu mamy większą szansę, to spróbujmy tego u góry. Pięknie zmasakrowany Wolfgang robi robotę. Kolejny atak. Celny, nie zabija przeciwnika, ale wystarczający, żeby dotkliwie go zranić. Przeciwnicy, no jakiś jest jeszcze jeden, którego... O, kolejny strzelec. Trochę ich dużo mają, tych strzelców. Yy, dosyć dużo, no więcej niż normalnych wojowników. Ale nie szkodzi, zaraz ich yy, załatwimy. Myślę, że tu jeszcze parę kroczków do przodu wykonamy naszymi ludźmi, gdzie jeszcze się da. No, oczywiście troszkę tutaj. No i czekamy, co zrobią. Ucieka jeden, dobra, drugi, u, przemieszcza się. Będzie próbował podchodzić do naszych strzelców. Dobra, drugi kusznik nie trafia. Natomiast tu wyżej u, robią taktykę, strzał i chybia, bardzo dobrze. Przeciwnik ich u, trochę nas uderzył, na szczęście nie mocno. Zobaczmy, dwadzieścia siedem procent, piętnaście procent. Dobra, strzelamy na przypał, żeby po prostu strzelić. No i pięknie dostał. E, tutaj przyładujemy naszą piękną kuszę. Harald, kogo ty możesz tu strzelić bardziej? Spróbujmy w tego pana. Ładnie, dostał. E, tutaj zrobimy parę kroków Henrykiem, nawet przesuniemy się trochę bliżej i spróbujemy oddać strzał tutaj. Nieudany.
Przesuńmy się w takim razie jeszcze Ulfredem. Spróbujmy strzelić tutaj. O, nie za dużo to zadziałało. Ale tutaj z bliska spróbujemy. Dobrze, poszło. Okej, kolejny leży. Możemy zrobić jeszcze nawet kroczek do przodu i spróbować zaatakować jeszcze tego. Tu już pudło, ale zblokujemy go, żeby nie mógł zbytnio uciec. I teraz wypadałoby ochronić naszego kusznika Haralda. Pięknie tutaj Ragnar daje sobie radę. My oczywiście będziemy próbować otoczyć przeciwnika. O, dobra, ten tarczę unosi, próbuje ripostę. Zobaczymy, jak bardzo to mu się uda. No nie za bardzo, bo zginął. Jak wziął, tak umarł. I blokujemy strzelca. Już nie postrzela sobie za bardzo, a my Wolfgangiem się przesuniemy, by móc później, no właśnie, zmniejszyć morale przeciwnika. Już ich morale są w opłakanym stanie, więc będą niebawem chcieli uciekać. Ale zanim do tego dojdzie, będą gryźć smaczną glebę. Przynajmniej dla dżdżownic. O, proszę bardzo, jeden ukryty odnalazł się. A podobno nie chciał się pojawić i ujawnić, ale nie szkodzi. Henryk tu spróbuje podejść. Uuu, nie trafimy, ale nie masz sensu nawet próbować. Tego spróbujmy w takim razie troszkę, no niestety pudełko. Spróbujemy do tego podejść strzelca i spróbujemy tego zmasakrować kuszą. Pudełko kolejne. Dobra, próbujemy tutaj. Ładnie, dostał. I leży prawidłowo. Tutaj raczej szansy za dużej nie mamy, to nie będziemy kombinować. E, tu też nie będziemy podchodzić. Myślę, że na tą chwilę przeciwnicy już będą i tak gryźć glebę. Suniemy się tu jeszcze Ernstem. Pięknie, łeb pozbawiony. I zostaje ten przeciwnik. No to już znaczy, że zaraz będzie uciekał. My raczej go już nie dogonimy. Jak widzę tutaj nasz ruch, raczej nie ma szansy na to. Mogę spróbować przesunąć się naszym tutaj kusznikiem, ale tu raczej nic nie wskuramy. A tu jesteśmy za daleko. No, to w takim razie... Uuu! Myślałem, że chcę walczyć. Nie ma sensu go gonić, nie mamy psów, żeby go dogonić, a gonitwa jest jednym przeskokiem. To nie ma sensu, więc odczekamy. Zaraz będzie akcja typu, czy chcesz ich gonić? Oczywiście, że nie. I bitwa wygrana. Pięknie, obroniliśmy się przed walką, przed walką, przed bandytami w walce i ruszamy w dalszą podróż, bo trzeba dostarczyć ten tajemniczy pakuneczek. Oczywiście kolejni bandyci po drodze. Nie jest ich jakoś przeważająco, przerażająco dużo, ale jest ich o jednego mniej, a mają trzech strzelców, więc znając życie, nie będą chcieli podchodzić do nas. Też bym tego nie robił na ich miejscu, gdyż mogą zawsze spróbować strzelać na pałę, a pozostali zbliżają się. Okej, to bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dzięki temu mamy szansę troszkę postrzelać. Zawsze to jakieś dodatkowe obrażenia z naszych pocisków wiodących. Hehe. Spróbujmy w tego, może headshot będzie. No może nie headshot, ale dostał. Jest dobrze.
Nie sądziłem, że będą chcieli się zbliżać do nas. To oznacza, że są niezbyt mądrzy. osiemdziesiąt cztery procent i pudło. Niedobrze. Ale mamy tu jeszcze naszego... O, pięknie, nietrafione. Pięknie, teraz oberwał. A my możemy powoli zbliżać się do przeciwnika i go atakować. Lepiej lub gorzej, ale jednak dalej coś się uda. Przesuniemy się trochę do przodu. Tutaj się przesuniemy, bo jest możliwość pchnięcia jeszcze. Tutaj też się przesuniemy. Oczywiście nasz tutaj Hans niech biegnie na strzelców. O, Wolfgang ma możliwość uderzenia. Nawet trafia Noisu, więc przesuniemy go jeszcze bardziej. Tutaj oni próbują się ustawić. My sobie przesuniemy w takim razie naszych strzelców delikatnie do przodu tą ruch, jaki mamy możliwość. I zobaczmy, co zrobią przeciwnicy. Ok, zbliżają się bardziej, by chronić się za swoimi towarzyszami. Inteligentnie, inteligentnie, owszem, owszem, popieram, wcale nie. Będzie ciężej się do nich dostać, ale od czego mamy miecz dwuręczny, który będzie w stanie zaatakować kilku naraz. Jeszcze zobaczymy, jak bardzo uda nam się dojść do nich. Hehe, that's what she said. Spróbujmy w takim razie oddać strzał na tylny. Duża szansa nie ma, ale proszę bardzo, za drugim strzałem coś tam się udało. A czy my teraz jak pozostali? O, proszę, tutaj spróbowali nawet rzucić sobie. E, tutaj z dużej szansy nie ma, ale uuu, Henryk się rozbrykał, proszę bardzo. No proszę, oczywiście nie trafił. Za bardzo go pochwaliłem. Ale mamy możliwość troszkę... Uuu, pięknie w łeb go pchnął i drugi już cel nie... Strzał niecelny. E, Okej, spróbujmy tego. Harald nie trafia, ale jeszcze jest Ulfred, który ma możliwości oddania trochę strzałów. Piękny strzał, drugi już mało celny. Zobaczmy, siedemdziesiąt pięć procent. Pięknie załatwiony. Ten drugi pan załatwiony. No proszę, Alfgeir, nasz sierżant, robi robotę. Zobaczmy, jak pozostali nasi ludzie będą w stanie robić robotę. Widzę, że bez większych plusów. Dobra, jednego chociaż zdzielił po pysku. A Ragnar trochę pchnie przeciwnika. Dobrze. No i co, podejdziemy, zblokujemy. Pięknie, kolejne pchnięcie. Tutaj za dużo szansy nie mamy. No, obronił się. Dobrze. Niedobrze, ale jakoś trzeba sobie radzić. Wychodzi na to, że już więcej tutaj nic nie wskuramy. Mogę najwyżej podejść bliżej naszym tu sierżantem i tylko tyle. Ale przeciwnicy będą powoli się wycofywać, powoli. O. Wreszcie jeden bandyta dobył broń. Przesuwają się teraz do góry, ale powinniśmy sobie dać radę.
Sprawdźmy w takim razie. No, nieduża szansa, żeby trafić przeciwnika. O, proszę bardzo, teraz się przebiliśmy przez tarczę, która jest dobra na strzały i w ogóle dystansowe ataki. Więc trzeba dobić przeciwnika. O, to się nie udało. Ale mamy tutaj naszego Helmera. On pchnie raz, może się coś uda. Może nie. O, Harald tutaj trafia idealnie. Mamy teraz szansę dla naszego Ragnara. Kilka pchnięć niezbyt udanych, ale zawsze to coś. Pięknie, Ulfred strzela, trafia nie tego co trzeba. Drugiego zabija. Czy będzie tak zwany triple kill? Raczej nie, bo trafimy w swoich, ale ładne strzały, ładne. Popieram. Dobra, kolejny zostaje, tu już morale opadły pięknie, więc piękny cios, niekończący, ale jednak. Kolejny załatwiony i się przesuniemy, żeby nie mógł uciec oczywiście łucznik. A my Alfgeirem spróbujemy załatwić kolejnego, proszę państwa, cóż za makabra bandytów tu się od Janie Pawla. No jeszcze chwilę i faktycznie skończymy. Przesuniemy się trochę do przodu, licząc na to, że nie będą chcieli zaraz się poddać, a nasi ludzie zyskają trochę może doświadczenia w mordowaniu. No, co zrobisz? Takie doświadczenie też jest bardzo ważne, no, przynajmniej w tej grze. Dobra, tutaj pudłują, bardzo dobrze. Tutaj mamy szansę marną, więc nie będziemy na razie strzelać. Możemy najwyżej przeładować, podbiec ile się da. Pozostali też niech trochę ruszą dupsko, a my ruszymy się tutaj jeszcze. Dobra, tu już nie będzie miał możliwości zbytniej ucieczki. Nasz tutaj Hasso też dobiega, ale przeciwnik jeszcze będzie trochę stał. Okej, kolejny załatwiony. Tu mógłbym kombinować troszkę, żeby strzelić i uszkodzić go, ale z tej strony bardziej. Ale może Wolfgang będzie kończył? Jeszcze nie, jeszcze dał mu szansę, żeby Alfgeir mógł wykończyć i bęk. No i kolejne zastępy pokonane, a my ruszymy wreszcie oddać tą paczkę. Po drodze troszkę doświadczenia nasi ludzie zebrali. Czy do, dało to komuś poziom? Ależ oczywiście, dwóm nawet. Alfgeir, nasz sierżant, bardzo dobrze. E, damy ci na pewno, nie, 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 nie Nimble, Nimble nie. Damy ci na pewno plusy, żebyś mniej otrzymywał obrażeń w pancerz. O, nie masz za dużo możliwości tutaj wydania, ale troszkę poprawimy ci statystyki. E, nasz tutaj jeszcze, nie Hasso, tylko Ernst, nasz przyboczny, też już ma dosyć wysoki poziom. Zwiększyłem mu oczywiście te statystyki. No, do walki z bliska naprawdę dziesiąty poziom i sześćdziesiąt osiem, no słabo, ale tanko będzie może z niego względnie dobry. E, co my tu możemy dać? Weźmiemy najwyżej sobie jeszcze u niego rotację, to się zawsze przyda, jak ma być naszym tonkiem. Zobaczmy, Erlach i zadanie wykonane. Nie za dużo pieniędzy, ale zawsze coś. Możemy teraz dokonać wymiany, barteru tak zwanego, sprzedać trochę śmieci, których nie potrzebujemy.
Broni też na razie może się wyzbyć. Mogę zerknąć co najwyżej, sprawdzić, czy komuś tutaj nie zmienić zbroi, ale raczej widzę, że wszyscy mają w miarę ekwipunek, nawet lepszy niż ci bandyci, więc nie ma tragedii, można tego się faktycznie wyzbyć. To zostawimy, bo może gdzieś się później przyda jako zastępczy hełm. Bronie też nie wszystkie będziemy sprzedawać. To też możemy się wyzbyć. Tarcz też się możemy pozbyć, nie są aż tak potrzebne. Dwie zapasowe wystarczą nam jak najbardziej. Żywności jeszcze mamy spory zapas. Na trzy dni podróży, więc to jest świat i ludzie. Możemy wypić na zdrowie i chwałę naszym wojownikom i mamy zadanie trzygwiazdkowe. Okej, karawana. Karawana dosyć przyjemna, nie będzie trzeba zajmować się jedzeniem i dosyć intratna, więc może być ciężko. pięć dni podróży. No ale co to dla nas? Może się uda, może ktoś zginie, a może jednak nie zginie. Kogoś tutaj ciekawego do zatrudnienia mamy? Niekoniecznie. Statystyki sobie takie se. W takim razie, no, ruszamy w podróż. Mamy możliwość zatrudnienia nowego członka. Uuu, za pięć tysięcy koron. Ciekawa zbroja. Hmm. A weźmiemy. Zobaczmy w takim razie, cóż ten pan wprowadził do naszej drużyny. On ma pierwszy poziom i ma legendarną zbroję. Okej. Dobra zbroja do walki z Lindwurmami, więc spoko. Damy mu lepszą tarczę. Okej, mamy przybocznego kolejnego, znaczy się tarczownika lepszego. Bo tu mamy już jednego Ragnara Włócznika. O, właśnie. Ty masz lepszą tą włócznię. Zamienicie się, panowie. O, w ten sposób. Tutaj też mamy Helmer. Helmer, kim, czym ty będziesz w ogóle w przyszłości? Zobaczymy. Ciekawe masz statystyki. Może zrobimy z ciebie coś pożytecznego. Na razie niech on walczy tak, jak walczy. E, dużo, dużo to ma fatigue. dziewiętnaście. A ta zbroja ile ma? No ale ma dwieście trzydzieści, więc zostawimy tak jak jest. Zobaczymy, kim ty w ogóle jesteś z pochodzenia. Black background, Lindwurm Slayer. Okej, może będzie jakiś po, po wyekspiniu dobry. Zostawimy go w drużynie, ruszajmy dalej. I niestety zaatakowali nas. I dodatkowo w nocy, i to jeszcze na dodatek gobliny. Gobliny nie są zbyt silne, ale są wkurzające. Są dosyć zwinne, ciężko będzie trafić, trzeba będzie biec na pałę, żeby je uwalić. Jest ich dosyć sporo, dwanaście sztuk. Okej. Całe szczęście do nas podchodzą. Podoba mi się to. I to bardzo, bo będzie łatwiej ich wyciąć. Dokładnie. A nie ma nic piękniejszego niż szarżujący przeciwnik na naszą grupę ludzi. W takim razie możemy troszkę pobawić się w strzelanko. Pięknie. Mimo małej szansy na trafienie, udało się. Eee, zobaczmy, tu nasz no nie za dużo ma szansy na trafienie, a spróbujmy tego rannego.
Załatwiony, pięknie, bardzo nawet bym powiedział. Dobra, spróbujmy tych, co są na górce. To już pudło. O, też pudło. Za ciemno na nasze biedne oczęta. Ale podejdziemy, spróbujemy. No, też pudło. Będziemy próbować jakoś podejść ich i zdźgać ich, ile się da. Oczywiście tutaj do przodu pójdziemy naszym Ragnarem. Uła, ile tu ich jest! Mm-hmm, dobra, będzie troszkę wyzwanie. Temu spadły morale, więc ciapniemy go i spróbujemy naszym tutaj Kasso. I teraz tak, albo tniemy tak i liczymy na to, że nie trafimy naszego towarzysza tutaj, albo tniemy pojedynczo. Spróbujmy tak. Okej, naszego nie trafiliśmy, całe szczęście. Jednego żeśmy ucięli, a ten jeszcze żyje, więc trzeba będzie poczekać. Na szczęście mamy jeszcze innych ludzi do ruchu, więc poruszamy się dalej. Co ich strzelcy zrobią, gobliny łajdaki? Okej, naciągany... Uuu, dobrze, nasz nowy zawodnik umie się bronić tarczą przed strzałami, to już jest plus. Trochę się rozbiegają, będzie ciężko ich dogonić. W takim razie też nie za dużo będziemy odbiegać. On ma pierwszy poziom, więc też nie będziemy nim jakoś szarżować zanadto, bo jeszcze się okaże, że będzie liczył zaraz zęby, jak dostanie w pierdzie od goblina. Ale na razie jest dobrze. Zobaczymy. Całe szczęście gobliny nie mają za dużo życia. Dużo ataku nie, tylko są bardzo irytujące, bo uciekają. Są zwinne i ciężko je trafić. Ale przynajmniej nie ma jeźdźców wilczych. Oni są jeszcze wku- bardziej wkurzający. O i jeszcze te siatki, tak? Rzucili na nas siatki z zakupami, bez zakupów. Teraz my jesteśmy ich zakupami. W takim razie czekamy, co tam jeszcze zrobią te łajdaki. Okej, próbują strzelać w naszych łuczników. Całe szczęście noc też im nie sprzyja, też im zmniejsza statystyki, żeby trafić przeciwnika. Więc chociaż tyle dobrego. O, proszę bardzo, mają jeszcze takie zwane odejście od przeciwnika, nie wywołując ataku okazyjnego. Więc samo utrapienie z tymi goblinami. Ale jak się już ma dobre statystyki, jest dzień, to można nawet ładnie trafić. Ale na tą chwilę musimy się pocieszyć niczym, bo nie mamy nawet możliwości dobrego oddania strzału. Niestety. O, tutaj też się nie udało, więc zrobimy kroczek do przodu. Spróbujemy rozwiązać więzy. Bardzo dobrze, udały się. Tu chyba po prostu podejdziemy bliżej i spróbujemy oddać jakiś strzał. O, okej, tu się udało. E, tutaj chyba tylko zrzucimy z siebie dokładnie. A tu podejdziemy, spróbujemy chociaż jedno dźgnięcie wykonać. O, wątpię, żebyśmy trafili. Okej, dobra, trafiliśmy, never mind. Nie w tego, co trzeba, ale to było wystarczające. Zbliżymy się naszym Alfgeirem, żeby mógł kogoś jeszcze trafnąć. Piękne jedno pchnięcie, drugie i kolejny leży. Patrzmy, nasz Hans ma możliwość tutaj jeszcze pokarać przeciwnika.
Ernst, okej, trafił też, nie jest źle. Natomiast tutaj spróbujemy wejść na górę, później spróbujemy zamaszystym ciochem ściągnąć kilku. E, tutaj nie mamy zbytniej szansy, ale podejdziemy, spróbujemy ich zaraz napierdzielać również. I zaraz oczywiście ruch przeciwnika. Co zrobi goblin? Będzie dalej biegał w tą i z powrotem. No dobra. Umierzony strzał, całe szczęście tarcza pomogła nam się obronić. Tutaj oczywiście się też przesuwają. O, tutaj nie trafia. Też mi się to bardzo podoba. A, tutaj tarczę i uu, uderzył naszego wojownika. Uu, karawaniarz jeden dostał. Niedobrze. Mam nadzieję, że nie zginie. Ale wiecie, wszystko tu jest możliwe. O dobra, nieważne. Zginął. A kto umarł, ten nie żyje. Eee, no właśnie. To teraz zobaczymy, jak pozostała grupa da sobie radę. Pięknie. Henryk ściąga jednego z bliskiego strzału z kuszy. Próbujemy tutaj pięknie. Kolejny strzał i tak z niską wartością trafienia. Niesamowite. To spróbujemy. Pudło. Z jednej strony ruszyłbym nim tutaj, a spróbujemy, najwyżej zginie. E, spróbujmy w takim razie naszym Alfgeirem wyżej. Piękny kolejny cios. Przeciwnik leży. E, ruszymy się tutaj do przodu naszymi wojami, a my tu spróbujemy zaatakować kolejnych przeciwników. Podejdźmy bliżej. Pięknie. Jeden cios, drugi cios. Kolejni przeciwnicy padają pod naporem gradu ciosów naszych wojowników. Jeśli spróbujemy podejść tutaj, żeby nie uciekł, bo już ma bardzo niskie morale. E, tutaj jedno ciachnięcie, proszę bardzo, przesunięcie. Ten już nie powinien mieć problemów. E, spróbujemy zagrodzić ucieczkę temu oto, oto panu, a ten będzie zaraz próbował uciekać i pewnie zginie. No i zginął. Bardzo ładnie. Zostało nam aż dwóch. Dwóch łuczników, którzy dobyli sztylety i próbują walczyć z bliska. Więc okej, karawaniarze wracają na swoje miejsca ochronne, by chronić swoje pociągowe zwierzęta. A my podejdziemy bliżej i spróbujemy dodźgać tych przeciwników. Pięknie, został już tylko jeden. Tu już nawet nie będziemy strzelać. Podejdziemy naszym nowym Iwarem walecznym. Proszę bardzo, nawet trafił. Szacun na dzielni. E, spróbujemy jeszcze, no resztą nawet nie ma sensu ruszać, no jak mówiłem, spróbujemy dokończyć to tymi ludźmi tutaj, no i tak się udało. Walka wygrana, my możemy ruszyć w dalszą podróż. No i zadanie wykonane, dosyć łatwe, pięć tysięcy kasy jeszcze dodatkowo zarobiliśmy i zdążyliśmy na wieczorne piwo dla naszych oczywiście wojoków. E, sprzedamy oczywiście te niepotrzebne rzeczy, które dostaliśmy po walce z goblinami, bo to, no, to sprzedania, nie będziemy tego używać. Więc już się tego pozbywamy. O, proszę bardzo. Zostało nam niedużo żywności, które po dniu się zniszczą, więc trzeba będzie dokupić trochę żywności dla naszych wojaków. O, w tej chwili jest bardzo dobrze, to możemy też sprzedać, bo nie jest nam potrzebne.
E, można zobaczyć jakieś zbroje naszych ludzi. No nie za dużo jest wybór, więc też sobie darujemy. E, ludzi też na razie nie będziemy zabrać, ale mamy mało sprzętu do naprawy. Mamy sześć sztuk tylko nam zostało. Nie mają drogi, dwieście siedemnaście, normalna cena jest dwieście, więc jest spoko. Więc zakupimy uzupełnione. A w następnym odcinku wyruszymy na następne zlecenia. Tymczasem do zobaczenia, trzymajcie się. Hej!